Tutaj stoi, ma swój własny powód, dla którego chcemy być w Unii. Ja mam swój. Po pierwsze, Unia y, przewietrzyła i otworzyła mój świat. Ja pamiętam jeszcze tam, jak przez mgłę, ale pamiętam, że był taki, taki czas, kiedy Polska nie była w Unii. Dużo lepiej pamiętam ten, kiedy już w tej Unii jesteśmy i ja chcę tu zostać. Znaczy, ja chcę być członkinią Unii Europejskiej, bo Unia Europejska sprawia, że ta tęczowa flaga, która jest dla mnie ważna, ma szansę być szanowana. To Unia Europejska mówi, że każdy człowiek... Ja mam takie emocjonalne, jestem po prostu wściekła. Wściekła też z bezsilności. Myślę, że nie tylko w mojej głowie pojawia się pytanie, co ich do jasnej cholery może zatrzymać? Na czym? Gdzie oni się zatrzymają? Były wybory i co? I oni dalej rządzą. Ja żyję w takiej bańce, w której nikt nie głosuje na PiS. Myślę, że większość z nas też żyje w takiej bańce gdzieś tam. No.
Nadziei i wiary. I tak sobie teraz czytam właśnie ostatnią książkę Crazy Faith, czyli Szalona Wiara. I wydaje się normalnie. I tylko jak dojść do szalonej wiary, kiedy jest tyle zła wokół nas, yy, kiedy ta ohyda spustoszenia yy, się tak yy, rozlewa. I myślę, że do tej yy, szalonej wiary trzeba dojść takimi małymi kroczkami. A małe kroczki wiary biorą się z nadziei. A nadzieja i że ta radość i nadzieja nam pozwoli przekazać to dalszym pokoleniom. To tyle ode mnie.
Jest zimno i już zaczyna być mrok, ale.
Sięgnijcie pamięcią, proszę, do trzeciego października pięć lat temu, dwa tysiące szesnastego roku. Pamiętacie, co wtedy było? Po raz pierwszy kobiety postawiły się tej chorej władzy, chorej z urojenia. Tam, kilka metrów dalej. Kto był i razem ze mną krzyczał, że ten rząd obalą kobiety. Było.